Dobra, siemano, witam was bardzo serdecznie. W następnym już odcinku z Wiedźmina dwójki, tak jak ostatnio skończyliśmy, mieliśmy wysłać ten dziennik, czy raport, chyba raport kapitana, tak, do Królewską Pocztą, nie wiem do kogo, szczerze mówiąc. O, FPS mi wpadły. Spadły i teraz tak, znalazłem sobie właśnie taką królewską pocztę, trochę o tym. O tym troszkę poczytałem i właśnie u takiego Ludwiga Mrse, nie wiem, czy to jest jakiś Francuz, czy coś takiego. Jest królewska poczta. I teraz tak, mamy zadanie, Boże, jak się jopi ta baba.
Jak miło.
No oby. Musimy wrzucić i przeszukać, tam przed chwilą nawet pokazało, czyli wrzucamy list prawym. Przejrzyj korespondencję w skrzyni, a jeśli wyruszysz z plotsa, odszukaj wrak drugiego statku. Przeszukaj. Potrzebujesz klucza. Cholera.
Elfia swołocz.
Ja jestem cnotliwą niewiastą.
<laughs> Potrzebujemy klucza, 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 klucza. Gdzie to może być? Nie, tu raczej nie. Jakiż to on będzie miał? To skrzynia Poczty Królewskiej?
Na twoim biurku stoi skrzynka Poczty Królewskiej.
Tak, jednym z moich obowiązków jest opiekowanie się królewską pocztą.
No pozwól mi rzucić okiem.
Mógłbym przyjrzeć się jej zawartości?
Nie ma problemu, miłej lektury.
Bywaj.
<laughs> Nie ma problemu miłej lektury. Spoko. I dobra. Ekwipunek, raport. Ojej. Dobra, to sobie zapauzujcie i to przeczytajcie, bo mi się nie chce czytać aż tyle. Sobie to przeczytam i zaraz wyruszymy.
Okej. Nie ma problemu. Teraz... Tak, jest taka opcja.
Bywaj.
Zresztą, <clears throat> gdzie jest ten drugi statek? Bo przecież on gdzieś musi być, tutaj nam pokazuje nawet w dzienniku. Gdy wyruszysz z flocą, odszukaj wrak drugiego statku. I bardzo miło, tylko że nie wiem, gdzie on jest. Co mam dalej? O! Mamy odebrać nagrodę, zapomniał. Tego Ludwiga Marce w ogóle dom jest tutaj na rynku, także taki dwupiętrowy, a my idziemy teraz po nagrodę. Kotek. Dobra. Ciekawe, ile dostaniemy za tą. W ogóle gdzie mamy oreny? A, 672 oreny, no. Nawet, nawet. Teraz na pewno dużo, dużo wpadnie.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Ten ziomek jest oj.
A on jest jeszcze trzecią.
Ten ziomek jest tutaj, tak?
Zlecenie wykonane. Kejran nie żyje.
Kejran nie żyje.
Dobra robota, pieniądze są twoje. Przyjmij jeszcze ten upominek, żebyś nas nie brał za skąpców.
Ale masz okulary świetne.
I łomny jak kot.
Pancerz Kejrana? What the fuck? Let me see. Zbroja z pancerza Kejrana. Wow. Solidne sukno, utwardzona skóra. Skóra Kejrana i dratwa. No i mamy dwóch składników miałem. Utwardzona skóra i solidne włókno. Kurka, teraz tego szukać.
Nareszcie.
O!
Jak tam gościna u pana komendanta?
Tris, tutaj?
Tacy jak on mogą się przydać.
Albo zakuć nas w łańcuchy i puścić z prądem rzeki.
Powiedział, że na barce trzymają pojmane wiewiórki.
A dodał, że trzymają na niej Ciarana Eb Esnilena, prawą rękę Iorwetha?
Nie.
To co? Pójdziemy go odwiedzić? Może coś wie o królobójcy.
Chodźmy.
Tak po prostu? To zmienia moje plany w tym odcinku. Ale to mi nie przeszkadza. Prowadź Tristy przodem, bardzo chętnie będę szedł tyłem, znaczy z tyłu, co ja gadam. Whatever. Whatever. Co jest, panowie?
A wy tu czego?
Chcemy porozmawiać z rannym jeńcem.
Nie wolno mi nikogo wpuszczać.
Rozkaz komendanta Loredo.
Słyszałem, że się z tobą dogadał, ale...
Więc zejdź mi z drogi.
A, i tak wam nic nie powie. Zdycha.
Whatever is Triss. Ona go uleczy.
Ja ci kurwa pojęczę.
<sighs> Wow, ile elfów.
Ciszej tam na dole. Patrz, gruźlik przysnął. Obudź się, gruźlik. Już niedługo wyśpisz się za wszystkie czasy.
Ależ go skatowali? Ma stuzin złamań.
Lol.
Będę potrzebowała twojej pomocy.
Co mam robić?
Zaklęcie, którego użyję, jest bardzo bolesne. Jeśli zacznie się rzucać, mogę go zabić.
Uspokoję go znakiem akcji.
Właśnie.
Okej. Akcji.
Hej, Niunia! Robisz się mokra, jak na mnie patrzysz?
Użyj akcji.
Szykuj się, niunia!
Lewym.
Zejdziemy do ciebie.
Udało się?
Nic z tego nie będzie.
Niedoczekanie, kurwi synu. Nie jestem zdrajcą.
Majaczy.
Wadgern? Gdzie jestem?
Na barce we Flotsam.
Barka skazańców. Już po mnie.
Okej. Jak się złapali?
Jak żołdakom Loredo udało się dopaść zastępcę Iorwetha?
Nigdy by mnie nie złapali, gdyby nie zdrada.
Gdyby nie my, właśnie konałbyś w męczarniach.
Gdyby nie Dłan, nie byłoby mnie tutaj.
W oddziale Iorwetha jest wiedźmin.
W końcu okazał się kanalią, jak każdy Dłan.
Co się stało?
Zdradził. Zaproponował mi układ. Spotkaliśmy się w miejscu, gdzie rosną róże pamięci. Powinienem był się domyślić.
Róże pamięci?
Tak. Jedne z ostatnich. Myślał, że dla władzy nad komandem zdradzę swojego brata. Odmówiłem i doszło do walki. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Żaden człowiek nie jest w stanie tak szybko się ruszać.
Aż tak mocno.
To była masakra. Oberwałem jako pierwszy, dlatego żyję. Wykrwawiłbym się, gdyby nie znaleźli mnie ludzie Loredo. Letho zabije Iorwetha i wszystko przepadnie. Tyle ofiar, tyle cierpienia, wszystko na marne.
Królobójcą jest Letho.
Tak.
Po co temu Dłan śmierć Iorwetha?
Wykorzystywał nas od początku. Iorweth przestał mu być potrzebny. Zaczął przeszkadzać. Nie wiem, czego chce.
Czego chce Iorweth? Dlaczego akurat Flotsam?
Chędosz się.
Zróbmy tak.
Jestem teraz jedyną osobą, która może go ostrzec. Mów.
My walczymy o coś więcej, Wiedźminie. Flotsam to tylko początek. Nie jesteśmy bandytami, walczymy o wolność. Gdy nadejdzie czas, Iorweth odpowie na wezwanie i wyjdziemy z lasów, by stanąć do bitwy.
Jakiej bitwy?
Nie powiedział.
W takim razie dowiem się od samego Iorwetha.
Chciałbym to zobaczyć.
Wiemy już wszystko.
Co teraz?
Iorweth.
A jeśli on też wie?
To przypomnę mu stare porzekadło. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem.
Ostrzeż go, Gwynblade. Iorweth walczy, bo to umie najlepiej. Jest Ensid, prawdziwym, wolnym. Jednym z ostatnich. Ta walka ma sens teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jest jeszcze nadzieja.
O czym ty mówisz, Ciaran? Nadzieja na co?
Na zmiany, na lepsze jutro. Ja już tego nie zobaczę. Zakatują mnie na tej barce, odejdę tam, gdzie kwitną jabłonie, ale wy... <clears throat> Musicie ostrzec Iorwetha.
U. A, dobra. Oglądajcie.
Yennefer powiedziała, że Ciri odeszła na dobre. Żyje teraz w innym świecie i jest szczęśliwa. Zanim opuściła ten świat, dała nam wyspę Jabłoni. Naszą wyspę. Nie liczyliśmy czasu. Ludzie wierzą, że widma Gonu są nieśmiertelne. Pędzą przez nieboskłon, dzierżąc miecze błyskawic w trupich dłoniach. Porywają ludzi, którzy stają się kolejnymi upiornymi jeźdźcami. Spalili sad i chatę. Pancernymi buciorami podeptali naszą wyspę. Porwali Yennefer. Musiałem ją odzyskać, wrócić do rzeczywistości, wrócić na wiedźmiński szlak.
Geralt, nic ci nie jest?
Byłem na wyspie Jabłoni, pośród mgieł, po pogromie w Rivii. Ciri zabrała tam mnie i Yennefer. Upiorni jeźdźcy porwali Jen, a ja ruszyłem w pościg.
Ale...
Zaraz. Czuję, że wszystko zaczyna się łączyć. Gdy pół roku temu Wiedźmini znaleźli mnie ledwie żywego pod Kaer Morhen, ścigały mnie upiory Gonu. Prześladowały mnie też na Podgrodziu i w Wyzimie, gdy zabiłem wielkiego mistrza. Teraz jestem pewien, że to nie był przypadek.
Ciaran powiedział, że rosną tu róże pamięci. Cedric też o nich wspominał. Jeśli to prawda,
Powinienem szukać Iorwetha, a nie kwiatków.
mogłabym przywrócić ci pamięć.
Jesteś pewna?
Wszystko na to wskazuje. Cokolwiek blokuje twoje wspomnienia, słabnie. Mając choć jeden płatek róży pamięci, mogłabym przełamać barierę. Te kwiaty naprawdę mają wielką moc.
W takim razie Iorweth poczeka.
Pójdę z tobą.
Byłoby miło.
Będzie mi bardzo miło.
W takim razie w drogę. Cedric wspominał o starych elfich budowlach niedaleko wodospadu w lesie. Tam powinniśmy zacząć.
Prowadź.
Ja ci kurwa pojęczę.
Ciszej tam na dole!
No, możesz prowadzić. Halo.
Gruźlik przysnął.
Obudź się, gruźlik.
Oj, ty lis.
Już niedługo wyśpisz się do...
No, chodź. Prowadź. No już tam byliśmy przecież. Tam za tym wodospadem jest przecież jaskinia, tak?
Ten faka z Loredo zadzierał nosa, co?
Pobawimy się w żołnierzy i wiewiórki?
Co ty robisz? Czy to musi być no tak?
Biały wilku, czy to ty zjadłeś czerwonego kapturka?
Jak się wypchała. Oj. Już zachodzi słońce chyba. Albo wschodzi? Damn. Ależ wybrała drogę Triss. Wow. No bo to naprawdę to jakaś wyrośnięta czy coś. O nie, drzewo. No jeszcze mamy tutaj nieprzyjaciół chyba. Na lewo? O nie. Oj, nie tu, tu. Geralt jak... Lol. Triss jakąś różdżkę nagle z dupy, że ona nigdy nie miała. Wow. Na carry. O tak, więcej, więcej ich. Triss, błagam. A, biją się między... Spoko. Biją się między sobą, spoko, lubię to. No. Już blisko gdzieś, nie? Come on. <gasps> Pułapka. Yeah, like a boss. Nekery. No, też to. Ej, wojownik.
O, powalczysz sobie, Triss? O ty. A, wojownik, niedobrze. Gin! O, dobrze, Geralt. Moje słowa. No dobra, no i gdzie to jest? U! Nie chcę żadnych rękawic.
Ach, wydaje mi się, że to tutaj. Wodospad, menhir. Teraz powinniśmy iść drogą w górę.
Już bardziej sobie elfy nie mogły skomplikować życia. Budować ogrody pośrodku lasu.
Nie marudź. Już niedaleko.
W sumie oni żyją przecież w lesie, no to wiesz.
Cedric opowiedział mi piękną legendę o tym miejscu.
Elfie legendy z reguły są piękne. Rzeczywistość wygląda znacznie gorzej.
Wkrótce się przekonamy.
Triss takim
Róża musi gdzieś tu być.
Rozejrzę się.
ponętnym głosem.
Eldan i Cimoril. Cedric mówi, że Cimoril przyćmiewała urodą nawet Franceskę Findabair, uważaną za najpiękniejszą kobietę świata.
Cedric za dużo pije.
On naprawdę ma dar widzenia. Gdyby tyle nie pił, mógłby się nauczyć go kontrolować.
Cedric pije, bo nie chce mieć wizji. Tym akurat rozumiem go doskonale.
Dobra.
O, spójrz, to para kochanków. Piękne.
Tak.
Nie rozumiem, jak elfy mogły się stać takie okrutne.
Tak.
Ten z blizną miał w sobie
Triss?
róża pamięci Cimoril. Legenda mówi, że bez kropli krwi róża umiera. Sprzedana również. Ale jeśli podarujesz ją kochanej osobie, wówczas nigdy nie zwiędnie.
To nie w porządku. <laughs> Albo ją spieszymy, albo na odwrót. <laughs> Wolę tą lepszą historię.
Ta jest dla ciebie.
Ach, Geralt.
Chcę, żeby się zatrzymała. Jeśli legenda zawiera choć ziarno prawdy, róża przeżyje bez kilku płatków.
Dziękuję.
O tej rzeźbie mówiłem łysy. Państwo se nie przeszkadzają. Dostaniemy za nią tyle orenów, że na miesiąc zabawy w burdelu wystarczy.
Albo i półtora!
Skąd babsztyl ma tyle pieniędzy? Z defraudacji chyba, skoro kupują chałupę i stacik jeszcze na rzeźby do ogrodu. Co w ogóle robi taki chorodniczy?
Nie dźwigniemy tego, kurwańska mać.
W całości nie. Odłupniem nogi, potem łeb i po kolei na tarczy.
Sam sobie łeb odłup, prostaku!
Zamknij mordę, cipo!
A jen!
A to chuj!
A jen! Aha, Triss mnie chyba podpaliła, bo ona tam potłucz, co to jest.
Nieźle jak na wybryk.
Kurwa, miecz się zatrzymał łopatę, no to jest... Jak ja kocham tą grę. Giń.
Uważaj, Triss!
Oj, Gera. <laughs> Jakież piękne pomieszczenie. Woda na ścianie.
Ensid budowali takie kompleksy, zanim pierwsze ludzkie okręty wpłynęły do delty Pontaru.
Skąd ty to wiesz?
Elfy posiadają wrażliwość, jakiej brak ludziom. No to wpadliśmy.
No tak. Rzeczywiście. O, dziki. Uuu, dziki gon. To przyda mi się to wszystko. Do zbroi Kejrana na przykład. Korzeń mandragory. No nie wiem, no weźmy no. Może się przyda, może jakiś. No dobra, tu jest. Co tam?
Wygląda na to, że utknęliśmy.
Aha.
Musi być stąd jakieś wyjście.
Mhm.
Co się tak patrzysz? Mam coś na twarzy?
Mhm.
Co ci chodzi po głowie, Geralt?
No nie, zabierajmy się stąd. <laughs>
Kąpiel. Przydałaby ci się kąpiel.
Tobie też.
No wam obojgu. Ach, ta magia.
Lol. Tak banią w schodek. <laughs> No.
Wiedźmińska brzytwa. Leto. Lubi tu przychodzić.
Po co tu stoimy? Przecież go nie ma. Idziemy?
Dh'oine ukradli nam historię Eldana i Cymoril. Tak jak teraz kradną róże pamięci. Zrobili z niej ckliwą, pustą bajeczkę. Przystojny elf i prześliczna elfka żyli sobie w baśniowym lesie, aż tu nagle zjawił się ludzki książę na białym rumaku. Jeszcze przystojniejszy, bledy Dh'oine. Jednak my, Ensid, pamiętamy. Bezgraniczne oddanie, poświęcenie, pasja, namiętność.
Jakie dziary.
Legenda mówi, że w tych kamieniach zaklęto miłosne westchnienia kochanków. Słyszą je tylko zakochani.
Gadające kamienie i śpiewające krzaki. Elfie chędożenie. Mam przerąbane.
No, trochę.
<laughs>
Powinniśmy częściej chodzić na spacery. Przez chwilę zapomniałam o Flotsam, wiewiórkach, królobójcy i całym świecie.
Co nie najlepiej świadczy o świecie.
Potrzebuję trochę czasu, żeby przygotować zaklęcia. To może zająć nawet kilka dni.
Mhm.
Jakie masz plany?
Spotkam się z Iorwethem.
Głupio by było, gdybyś dał się teraz zabić.
Do czego zmierzasz?
Niebawem odzyskasz pamięć. Spojrzysz na wszystko z innej perspektywy. Dowiemy się, co się stało z Yennefer.
Mam rzucić to wszystko w cholerę? Powiedzieć Roche'owi miło było chłopie, ale ruszam w swoją stronę?
Mógłbyś. Nic mu nie jesteś winien. Po prostu boję się, że wpakujesz się w coś, z czego nie wyjdziesz cało. Iorweth to stary lis, walczy z ludźmi od 100 lat. Ten Letho też nie jest zwykłym siepaczem. Aż strach pomyśleć, kto za nim stoi. To bagno, Geralt. Może cię wciągnąć, zanim się zorientujesz.
Za późno.
Chcę, żebyś wiedział, że jestem gotowa jechać z tobą na koniec świata ratować Yennefer, bo jestem to winna tobie i jej. Jestem gotowa rzucić dworskie życie, politykę królobójców, wszystko. Mogę nawet mieszkać w Kaer Morhen, wszystko zależy od ciebie.
Triss.
Pozwól mi dokończyć, bo drugi raz nie dam rady. Jeśli będziesz chciał odejść, zrozumiem.
Zapiek robójcy, skoczę przygotować.
Jak dobrze pójdzie, złapię królobójcę, nim skończysz przygotowywać swoje czary.
A jeśli nie pójdzie?
Triss, naprawdę chcesz, żebym siedział przez 2 dni w karczmie i pił z miejscowymi, gdy Letho próbuje przejąć kontrolę nad Scoia'tael?
Nie! Ale co potem? Co jeśli Iorweth wyśmieje twoje rewelacje, powie, że Letho uciekł i nikt nie wie, gdzie go szukać? A więc jaki jest plan? Odejdziemy? Zostawimy królobójcę Roche'owi i zajmiemy się własnym życiem?
Nie mogę.
Chciałbym odejść, ale najpierw muszę udowodnić, że jestem niewinny. Ludzie Foltesta i łowcy nagród nie dadzą mi spokoju. Nie takiego życia chciałem dla nas. Czułbym, że odpuściłem, kiedy można było coś zrobić. To by była ucieczka. A my przecież nie przegraliśmy.
Bez względu na to, co zrobisz, możesz na mnie liczyć. Potrzebuję kilku dni na przygotowanie zaklęć.
Pomówię z Zoltanem o Iorwecie. Kiedy wyrównam rachunki z królobójcą, wrócimy do rozmowy.
No. Nowy poziom. Przeżycia w... Takie przeżycia dają nowy poziom. To mamy, co to jest? Quen. Nie, nie chcę. A i tak muszę chyba. Dodać Quena czy więcej wigoru? To jest pytanie. Więcej wigoru. Myślę, że to się przyda bardziej.
Dobra.
Geralt?
What the...
Geralt!
O.
A, tu jesteście. Wszystko w porządku? Przyjemnie tutaj. No, no, ładna piwnica.
Nawet bardzo.
Jak nas znalazłeś?
Znajdowanie tych, których szukam, to moja specjalność. Zabierajmy się stąd.
Oho, ho.
W lesie jest mnóstwo Scoia'tael.
No problem. Dobra, myślę, że tutaj sobie skończymy taki mały epizod z tą piwnicą, jak oni to nazywają. I widzimy się już w następnym odcinku. Siemano.